GIAGI? Za bardzo się przejmujesz pieniędzmi. Za popcorn, za parking. Trzeba żyć stylowo. Co się ma z wegetacji? Nikt tu nie wegetuje. Twój GIAGI uczciwie zarabia i to nam wystarczy. Nie wystarczy, Gigi. Ja nie muszę liczyć drobnych. Po co mamy kieszenie? Żeby w nich trzymać forsę? Ja trzymam długopis. Podpisuję nim dokumenty w biurze. Latem noszę w kieszeni chustkę, a zimą ogrzewam dłoń. Kieszeń nie musi być pełna forsy, żeby nam służyć, szambu. Jiadżi, jesteś naiwny. A dziś to znaczy tyle, co głupi. Rozumiesz? Gigi za ciebie wyszła. Dbaj, żeby była szczęśliwa. Twojej rodzinie wystarczą twoje zarobki, a mojej wystarczą moje. Koniec tematu. Tak. Koniec tematu. Co nie? A czekolada?